dwudziesty czwarty dzień sierpnia dwa tysiące trzeciego roku, szesnasta runda drużynowych Mistrzostw Polski na żużlu. Mecz pomiędzy Apatorem Adrianą Toruń a Top Secret Włókniarzem Częstochowa. Goście przyjechali do Torunia w następującym składzie. Jedynkę ma Andreas Jonsson, dwójkę Artur Pietrzyk, trójkę Ryan Sullivan, czwórkę Grzegorz Walasek, z piątką pojedzie Rune Holta, z szóstką Adam Pietraszko, siódemkę ma Zbigniew Czerwiński, ósemkę Artur Tomczyk. Gospodarze to z dziewiątką Piotr Protasiewicz, z dziesiątką Tomasz Bajerski, z jedenastką Jason Crump, dwunastkę ma Wiesław Jaguś, z trzynastym numerem Tony Rickardsson, czternastkę ma Marcin Jaguś, piętnastkę Adrian Miedziński, rezerwowym w zespole toruńskim jest Robert Sawina. Wspaniale zapowiadające się widowisko rozpoczną Piotr Protasiewicz w kasku czerwonym i Tomasz Bajerski w niebieskim, to para Apatora, oraz Andreas Jonsson w żółtym i Artur Pietrzyk w białym. Jeszcze chwila skupienia pod taśmą. Zielone światło zapalone, wystartowali. Bardzo ciasno. Tomasz Bajerski nieco zamknięty na czwartej pozycji, ale przewodzi stawce żużlowców Piotr Protasiewicz. Za nim Andreas Jonsson. Artur Pietrzyk trochę przegrał start. Tomasz Bajerski, to jego mankament, właśnie obecność w jego boksie Romana Jankowskiego ma zniwelować ten nie najlepszy start. Nie udało się w pierwszym wyścigu Bajerskiemu dobrze wystartować, ale z pewnością będzie gonił przez cztery okrążenia swojego rywala. Piotr Protasiewicz na prowadzeniu, Andreas Jonsson jest drugi, bardzo blisko. Defekt motocykla Piotra Protasiewicza. Proszę Państwa, także nie dojedzie do mety chyba Tomasz Bajerski. No, zapowiada się zgoła sensacyjnie. Muszą chyba torunianie próbować dowieść jeden punkt. Od momentu startu mają trzy minuty na ukończenie wyścigu. Piotr Protasiewicz zjeżdża z toru, a Tomasz Bajerski z pewnością będzie e, usiłował dowieść jeden punkt. Wygrywa Andreas Jonsson, drugi jest Artur Pietrzyk, a na zdefektowanym motocyklu do mety powolutku dojeżdża Tomasz Bajerski i za moment minie linię mety i przywiezie jeden punkt dla Apatora Adriany Toruń. Pierwszy wyścig zakończył się podwójnym zwycięstwem gości pięć do jednego. W biegu drugim pojadą Jason Crump w kasku czerwonym i Wiesław Jaguś w niebieskim, to para gospodarzy, oraz Ryan Sullivan w żółtym i Grzegorz Walasek w białym. Bardzo pechowo zaczęły się te zawody dla gospodarzy. Miejmy nadzieję, że w drugim i w kolejnych wyścigach nie będzie defektów, bo przecież żużel to ta dyscyplina, gdzie chcemy oglądać walkę na torze, a nie defekty i upadki. Znakomity start gości. Teraz Jason Crump i Wiesław Jaguś muszą trudzić się, aby prześcignąć któregokolwiek z rywali. Wiesław Jaguś jest już na drugiej pozycji, trochę miał utrudnioną pozycję do ataku Jason Crump, który w tej chwili znajduje się na czwartej pozycji, a prowadzi Ryan Sullivan. Zawodnik, który znany jest bardzo dobrze w Toruniu, przecież on jeździł tutaj w latach dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem.
Bardzo serdecznie, ciepło powitany podczas prezentacji, ale dziś jeździ w innym klubie, zdobywa punkty dla innego zespołu, a w wyścigu drugim prowadzi przed Wiesławem Jagusiem, a wicemistrz świata na czwartej pozycji za Grzegorzem Walaskiem. Jeszcze jedna próba ataku Jasona Crumpa bez powodzenia. No i wygląda na to, że goście wygrają także drugi wyścig. Ryan Sullivan, Wiesław Jaguś, Grzegorz Walasek. Jednak, proszę Państwa, Jason Crump z tej pozycji, w której oglądamy te zawody, nie widać, czy był trzeci, ale sądząc po owacji publiczności toruńskiej, zdobył jeden punkt Jason Crump. Po remisie w wyścigu drugim osiem do czterech prowadzą goście. W biegu trzecim pojadą indywidualny mistrz świata na żużlu Tony Rickardsson w kasku czerwonym, indywidualny mistrz Polski Rune Holta w kasku żółtym i dwie zmiany za Marcina Jagusia Adrian Miedziński w kasku niebieskim i w kasku białym za Adama Pietraszkę Zbigniew Czerwiński. Jeszcze żużlowcy czekają z podjechaniem pod maszynę startową. Tony Rickardsson już prawie gotowy. Zbigniew Czerwiński także. Cała czwórka za moment zastygnie w bezruchu, by wystrzelić jak z armaty po podniesieniu taśmy. I jeszcze uwagi do ustawienia Rune Holty. On jest znany z tego, że lubi się troszeczkę poczołgać pod taśmą. Tony Rickardsson pierwszy. Adrian Miedziński na drugiej pozycji. Nieco oszukali torunianie swoich rywali. Prowadzą pięć do jednego Tony Rickardsson i Adrian Miedziński. Rune Holta dopiero trzeci i Zbigniew Czerwiński zamyka stawkę. To już tradycja nie tylko na toruńskim torze, ale również na innych torach żużlowych, że lider pary spycha na zewnętrzne toru swoich rywali, natomiast ten drugi próbuje od wewnętrznej przecisnąć się do przodu. Udała się ta sztuka Toniemu Rickardssonowi i Adrianowi Miedzińskiemu. Oni prowadzą pięć do jednego. Ogląda się Tony Rickardsson na swojego partnera. Widać, że jest zainteresowany losem Adriana Miedzińskiego. Cały czas kontroluje, jedzie do przodu bardzo szybko, ale jest w stanie poczekać nieco, żeby pomóc swojemu młodszemu koledze. Tony Rickardsson, Adrian Miedziński nie potrzebował tej pomocy. Adrian Miedziński przed Rune Holtą i Zbigniewem Czerwińskim, a więc tym razem pięć do jednego wygrywają torunianie. Przy stanie dziewięć do dziewięciu do wyścigu czwartego wyjechali Jason Crump, pojedzie w kasku czerwonym, Wiesław Jaguś w kasku niebieskim oraz para gości Andreas Jonsson w kasku żółtym i Artur Pietrzyk w białym.
No teraz lepiej Jason Crump spojrzał w stronę swojego partnera, ale Wiesław Jaguś na czwartej pozycji. Jason Crump na prowadzeniu. Dalej Andreas Jonsson i Artur Pietrzyk. Tym razem zagapił się nieco Wiesław Jaguś na skutek błędu popełnionego przez Pietrzyka. Jaguś znalazł się na trzeciej pozycji i w tej chwili będzie atakował drugie miejsce Andreasa Jonssona. Jason Crump, wygrywając start i pokazując taką klasę w biegu czwartym, przekonuje nas, że ten pierwszy jego występ na toruńskim torze to był wypadek przy pracy. Teraz już wszystko powinno zagrać. Jason Crump, Andreas Jonsson i Wiesław Jaguś blisko Szweda, drugi z Torunian Artur Pietrzyk, kilkanaście dobrych metrów za tą trójką. Tak więc nie zanosi się na to, aby Pietrzyk zdobył punkt, a tu Jason Crump zdobywa trzy punkty, dwa punkty dla Andreasa Jonssona, jeden dla Wiesława Jagusia, bez punktu Artur Pietrzyk. W powtórce wyścigu piątego zobaczymy całą czwórkę zawodników. Przypomnę, są to Rickardsson, Miedziński, Walasek i Sullivan. trzynaście do jedenastu prowadzą gospodarze. Jak będzie w biegu piątym? Wystartowali. Rickardsson pierwszy, za nim Ryan Sullivan, ale po wewnętrznej Grzegorz Walasek, zamknięty Adrian Miedziński. Kłopoty z utrzymaniem się na motocyklu ma Grzegorz Walasek. Odjechał na ładnych parę metrów Tony Rickardsson Sullivanowi. Wydaje się, że tutaj jednak ani Sullivan, ani tym bardziej Grzegorz Walasek nie dadzą rady doścignąć Tony'ego Rickardssona. Po kontuzji Szweda już wszystko wydaje się być w porządku. Szwed nie szarżuje, ale jego motocykl jest bardzo szybki i zyskuje coraz większą przewagę nad Ryanem Sullivanem. Adrian Miedziński tym razem punktu nie zdobędzie. Przypomnę, w tym wyścigu zastępuje Marcina Jagusia. Tony Rickardsson trzy punkty, dwa punkty dla Sullivana, jeden dla Walaska, bez punktu Adrian Miedziński. Bieg remisowy trzy do trzech. dziewiętnaście do siedemnastu prowadzą żużlowcy Apatora Adriany. Wyścig siódmy. Adrian Miedziński zastępujący Marcina Jagusia pojedzie w kasku niebieskim. Jego partnerem jest Tony Rickardsson w kasku czerwonym, a rywalami Artur Pietrzyk w białym i Andreas Jonsson w żółtym. Tony Rickardsson do tej pory dwa starty i dwa zwycięstwa. Trochę nerwowo pod taśmą właśnie Szwed. No i proszę Państwa, jednak, jednak Tony Rickardsson za dotknięcie taśmy zostaje wykluczony z wyścigu siódmego. Tak więc w powtórce zobaczymy tylko trzech zawodników. Bez Tony'ego Rickardssona odbędzie się powtórka wyścigu siódmego. Miedziński, Pietrzyk, Jonsson. Bardzo dobry start Adriana Miedzińskiego.
No, Jonsson będzie musiał się natrudzić, żeby prześcignąć torunianina. Bardzo umiejętnie, rozsądnie jedzie Adrian Miedziński w Toruniu. Trzeba teraz wejść do wewnętrznej. No niestety. Adrian Miedziński już na drugiej pozycji. Andreas Jonsson przedostał się na prowadzenie i zamiast spodziewanego remisu trzy do trzech, na razie cztery do dwóch. Artur Pietrzyk jest daleko z tyłu. Wydaje się więc, że druga pozycja Adriana Miedzińskiego jest niezagrożona. Jeden błąd młodego torunianina sprawił, że Jonsson najprawdopodobniej przywiezie trzy punkty. On prowadzi. No i teraz już jakby troszeczkę mniej emocji w tym wyścigu. Jonsson zmierza po zwycięstwo. Adrian Miedziński jeszcze próbuje zbliżyć się do Szweda. Na drugim miejscu dwa punkty, a trzeci Artur Pietrzyk. Tak więc cztery do dwóch wygrywają goście. Po siedmiu wyścigach mamy remis dwadzieścia jeden do dwudziestu jeden. W biegu ósmym jedna zmiana, Tomasza Bajerskiego zastąpi Robert Sawina, pojedzie w kasku niebieskim. Jego partnerem jest Piotr Protasiewicz w kasku czerwonym. Pierwsze pole startowe tuż obok niego Ryan Sullivan w kasku żółtym, a od zewnętrznej Grzegorz Walasek w kasku białym. Bardzo wyrównane spotkanie teraz. Zamknięty nieco Sawina, ale przyciska się do przodu. Piotr Protasiewicz na prowadzeniu. Robert Sawina jest drugi. No jeśli, jeśli zobaczy Piotr Protasiewicz swojego partnera, no to pojadą z pewnością parowo. Tak jest w istocie. Zostali Sullivan i Walasek. Znakomicie wystartował Robert Sawina. Piotr Protasiewicz jest na drugiej pozycji i będzie teraz robił wszystko, aby żaden z częstochowian nie przedostał się na drugą bądź pierwszą pozycję. Robert Sawina, Piotr Protasiewicz, Ryan Sullivan i Grzegorz Walasek. Taka jest kolejność. Zbliżył się nieco Sullivan do Protasiewicza, ale być może to tylko złudzenie. To był wiraż. Na proste jednak parę metrów przewagi ma torunianin. Robert Sawina, znakomity, znakomicie przygotowany motocykl. Bardzo szybko jedzie torunianin. Trzy punkty dla Sawiny, dwa dla Protasiewicza, jeden dla Sullivana. Bez punktu Walasek. Podwójne zwycięstwo gospodarzy dwadzieścia sześć do dwudziestu dwóch po ośmiu wyścigach prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń. W biegu dziewiątym jedna zmiana. Adama Pietraszkę zastąpi Zbigniew Czerwiński, pojedzie w kasku białym, w kasku żółtym partner z zespołu Rune Holta, w niebieskim Wiesław Jaguś, w czerwonym Jason Crump. Czterema punktami prowadzą gospodarze.
Mimo tego prowadzenia spotkanie jest bardzo zacięte. Miejmy nadzieję, że także będzie takie w dziewiątym wyścigu. Wystartowali Rune Holta najlepiej. Rune Holta, za nim w pogoni Jason Crump. Teraz Jaguś próbował wcisnąć się pod ramię Zbigniewowi Czerwińskiemu, ale ten jechał bardzo blisko wewnętrznej krawędzi toru. Cały czas atakuje Wiesław Jaguś. Prowadzi Rune Holta i Jason Crump na drugim miejscu. Teraz Wiesław Jaguś na trzecie miejsce. I Jason Crump także ma apetyt na to, aby prześcignąć Rune Holtę. Jednak ten zyskał parę metrów przewagi. No i wygląda na remis. Jeszcze bieg się nie skończył, jeszcze szansa na atak dla Jasona Crumpa. Ale bardzo daleko odjechał Norweg Jasonowi Crumpowi, także wydaje się, że tutaj nawet wicemistrz świata nie da rady. Rune Holta trzy punkty, Jason Crump dwa, Wiesław Jaguś jeden, bez punktu Zbigniew Czerwiński, bieg remisowy trzy do trzech. Bieg dziesiąty. Robert Sawina, zastępujący Tomasza Bajerskiego w kasku niebieskim, Tony Rickardsson w czerwonym, Grzegorz Walasek w białym i Andreas Jonsson w żółtym. Czterema punktami prowadzą gospodarze dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu. Tuż pod bandą okalającą tor Andreas Jonsson. A wygrał start Grzegorz Walasek. Ciasno, bardzo ciasno. Defekt motocykla Roberta Sawiny nie bierze udziału w walce, a i Tony Rickardsson jest w opałach. Na razie znajduje się na drugiej pozycji. Prowadzi po fantastycznym starcie Grzegorz Walasek, ale już Szwed zbliża się do rywala. Walasek jeszcze prowadzi, Andreas Jonsson na trzeciej pozycji teraz po zewnętrznej atak Szweda, ale tam troszeczkę stracił prędkość. Teraz za daleko, za szeroko pojechał Grzegorz Walasek, zrobił taką bramę, takie wrota dla Tony'ego Rickardssona, wykorzystał to bezlitośnie Szwed i on prowadzi. Pogubił się Grzegorz Walasek, spadł na trzecią pozycję. No i remis, jak na razie remis przy pechu Roberta Sawiny. No to ten remis jest sukcesem pary toruńskiej. Robert Sawina na płycie boiska, Tony Rickardsson zmierza po trzy punkty. Andreas Jonsson drugi, a na trzecim miejscu prowadzący przez dwa i pół okrążenia Grzegorz Walasek. Bieg remisowy trzy do trzech. Dwie zmiany w wyścigu jedenastym. Marcina Jagusia tradycyjnie zastępuje Adrian Miedziński, pojedzie w kasku niebieskim, a Adama Pietraszkę, Adama Pietraszkę Zbigniew Czerwiński pojedzie w kasku białym. Partnerować im będą Jason Crump w kasku czerwonym i Ryan Sullivan w żółtym. trzydzieści dwa do dwudziestu ośmiu, czterema punktami prowadzą żużlowcy z Torunia. Dobry start Adriana Miedzińskiego, teraz niepotrzebnie za szeroko odjechał, stracił punktowaną pozycję i to właśnie włókniarze prowadzą. Jason Crump próbuje tam włączyć się do walki o punkty. Jednak prowadzi Sullivan. Cały czas po szerokiej Jason Crump teraz wejdzie na wewnętrzną pod ramię Zbigniewowi Czerwińskiemu, ale bardzo mądrze jadą goście. Adrian Miedziński zjedzie z toru na skutek defektu motocykla. Cały czas Ryan Sullivan i Zbigniew Czerwiński prowadzą z Jasonem Crumpem na pięć do jednego. Jeszcze jedna szansa dla Australijczyka. Po zewnętrznej atakuje Zbigniew Czerwiński, jednak obronił na trzecim okrążeniu swoją drugą pozycję. Niespożyte siły ma Jason Crump, jeszcze będzie próbował, ale rywale odjechali bardzo daleko. Teraz Jason Crump w ataku rozpaczy. Jednak pięć do jednego dla gości. Pierwszy Ryan Sullivan, drugi Zbigniew Czerwiński, a trzeci Jason Crump. trzydzieści trzy do trzydziestu trzech przed dwunastym wyścigiem, w którym pojadą Wiesław Jaguś w kasku niebieskim, Piotr Protasiewicz w czerwonym, Artur Pietrzyk w białym i Rune Holta w żółtym. Wystartowali znakomicie torunianie, ale jednak Rune Holta po zewnętrznej wciska się na prostej bardzo szybki motocykl częstochowianina i to właśnie on przewodzi stawce czterech żużlowców. Wiesław Jaguś jest drugi, Piotr Protasiewicz trzeci, a blisko niego Artur Pietrzyk. Wydawało się, że po wygranym starcie torunianie utrzymają to prowadzenie, jednak atak na bardzo szybkim motocyklu po zewnętrznej krawędzi toru przyniósł powodzenie. Rune Holta właśnie prowadzi, Wiesław Jaguś blisko żużlowca Top Secret Włókniarz Częstochowa. Może nadarzy się okazja do ataku. Troszeczkę zmieniły się warunki na torze. Już na dystansie nie ma tak spektakularnych, tak widowiskowych ataków. Rune Holta zyskuje jednak przewagę. Wiesław Jaguś cały czas blisko, ale, ale nie pozwala to zaatakować. Rune Holta trzy punkty, Wiesław Jaguś dwa, Piotr Protasiewicz jeden i Artur Pietrzyk bez punktu. W biegu trzynastym pojadą Robert Sawina w kasku czerwonym, Adrian Miedziński w niebieskim, Zbigniew Czerwiński w żółtym i Grzegorz Walasek w białym. trzydzieści sześć do trzydziestu sześciu. Wszystko rozstrzygnie się w trzech ostatnich wyścigach. Prowadzi Zbigniew Czerwiński. Teraz torunianie. Robert Sawina jest na drugim, próbował przycisnąć się dalej także Adrian Miedziński, ale zajmuje czwartą pozycję. Robert Sawina po bandzie jechał, stracił drugą lokatę. Tak więc pięć do jednego prowadzą goście, a to oznacza, że bardzo trudno będzie odrobić te straty w dwóch kolejnych wyścigach, czternastym i piętnastym. Na prowadzeniu Zbigniew Czerwiński.
który w czterech startach zdobył zaledwie trzy punkty. Prowadzi w biegu trzynastym. Zdefektował po raz drugi w dzisiejszych zawodach motocykl Robertowi Sawinie. Adrian Miedziński stracił bardzo wiele metrów do prowadzącej dwójki, także można już zakładać, że podwójnym zwycięstwem zakończy się wyścig trzynasty. Pierwszy Zbigniew Czerwiński, drugi Grzegorz Walasek, trzeci Adrian Miedziński. pięć do jednego dla gości i to Włókniarz obejmuje prowadzenie czterdzieści jeden trzydzieści siedem. Wzmaga się doping toruńskiej publiczności, a on jest bardzo potrzebny żużlowcom, bo czterdzieści jeden do trzydziestu siedmiu prowadzą goście Wiesław Jaguś w kasku czerwonym, Piotr Protasiewicz w niebieskim, Artur Pietrzyk w żółtym i Rune Holta w białym. Tak przedstawia się obsada wyścigu czternastego. Bardzo blisko siebie Pietrzyk i Protasiewicz, tuż pod bandą Rune Holta. Najbliżej wewnętrznej krawędzi toru Wiesław Jaguś. Wiesław Jaguś na prowadzeniu, ale atakuje po zewnętrznej Rune Holta. Piotr Protasiewicz spadł na czwartą po- pozycję. Wiesław Jaguś jeszcze prowadzi, za nim jest Rune Holta, trzeci e, Artur Pietrzyk. Bardzo szeroko, bardzo niedobrze pojechał Wiesław Jaguś, utrzymał jednak e, prowadzenie. Piotr Protasiewicz w tej chwili przedostaje się na trzecią pozycję. A więc, proszę Państwa, na razie cztery do dwóch i jednak jeszcze atakuje Rune Holta. Wiesław Jaguś po zewnętrznej. Rune Holta czy Wiesław Jaguś? Bardzo blisko siebie, no i żeby nie doszło do upadku, Rune Holta opanował motocykl, ale jest na drugiej pozycji. Piotr Protasiewicz na trzeciej. Jeszcze jeden atak indywidualnego mistrza Polski Rune Holty. Wiesław Jaguś ponownie zachwiał się na motocyklu Rune Holta. Tym razem wpadł w kolejne Wiesław Jaguś. Nadal prowadzi Torunianin cztery do dwóch. Wygląda na to, że takim rezultatem zakończy się wynik czternasty. Wiesław Jaguś prowadzi i on zdobywa trzy punkty. Rune Holta dwa, Piotr Protasiewicz jeden, Artur Pietrzyk bez punktu, a zatem cztery do dwóch wygrywają gospodarze i zmalało prowadzenie gości czterdzieści trzy do czterdziestu jeden. Tylko dwa punkty różnicy i wszystko rozstrzygnie się w ostatnim piętnastym wyścigu. W ostatnim wyścigu spotka się czterech uczestników cyklu Grand Prix. Pierwsza trójka ubiegłorocznych indywidualnych mistrzostw świata na żużlu i na dokładkę Andreas Jonsson. Tony Rickardsson w kasku czerwonym, Jason Crump w niebieskim, Ryan Sullivan w żółtym i Andreas Jonsson w białym. czterdzieści trzy czterdzieści jeden przed ostatnim wyścigiem wystartowali. Tony Rickardsson pierwszy, za nim Jason Crump, ale jeszcze Ryan Sullivan zastąpił nieco drogę swojemu koledze z zespołu Andreasowi Jonssonowi. Jason Crump prowadzi troszkę gorzej Tony Rickardsson, ale torunianie nadal na prowadzeniu.
Podwójne zwycięstwo zespołu toruńskiego, pary toruńskiej daje zwycięstwo w meczu. Jeżeli będzie inny rezultat cztery do dwóch, wtedy będzie remis. Jeżeli y, będzie remis w tym wyścigu, to wygrają goście. Jest więc o co walczyć. Przez cały czas zawody były bardzo zacięte i wynik rozstrzygnie się w ostatnim, piętnastym wyścigu. Tony Rickardsson i Jason Crump prowadzą, jeszcze jedno okrążenie do końca. Ryan Sullivan jest trzeci, Andreas Jonsson czwarty. Jeśli nie popełnią błędu, Torunianie wygrają. Wygrają piętnasty wyścig, wygrają spotkanie z Top Secret Włókniarzem Częstochowa. Pierwszy Jason Crump, drugi Tony Rickardsson, trzeci Ryan Sullivan i czwarty Andreas Jonsson. Do ostatniego biegu trzymali w napięciu komplet publiczności Torunianie. Podwójne zwycięstwo pięć do jednego spowodowało, że dwa punkty zostają w Toruniu. Tony Rickardsson i Jason Crump dziękują Państwu, dziękują kibicom na trybunach, niezmiernie szczęśliwi, no i pewnie załamani goście. pięć do jednego w wyścigu piętnastym, czterdzieści sześć do czterdziestu czterech. Zaledwie dwoma punktami zwycięża zespół Apatora Adriany Toruń. Popatrzmy na radość żużlowców, na radość kibiców. Ja dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne relacje przygotowane przez Telewizję Polską, oddział w Bydgoszczy. Do zobaczenia, do usłyszenia, ale zanim się pożegnamy, jeszcze jedno kółko Tony'ego Rickardssona i Jasona Crumpa. Byle nie trzeba było przeprowadzać remontu na tym torze po takich popisach. Dziękuję Państwu serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.